Cześć, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy sobotę, czyli dwudziesty pierwszy grudzień, a to oznacza, że już prawie koniec vlogmasów. Teraz oglądam sobie, jak widzicie, Wiedźmina. Zaczęłam oglądać piąty odcinek, bo wczoraj z moim chłopakiem oglądałam Wiedźmina, ale przysnęło mi się na którychś odcinkach i szczerze powiedziawszy już nie pamiętałam, a chyba doszliśmy do szóstego odcinka. Od czwartego już tak średnio pamiętałam, co się działo, bo sobie przysnęłam. Wczoraj wstałam przed siódmą i dlatego właśnie byłam taka dzisiaj, wczoraj niewyspana, a siedzieliśmy chyba do drugiej. Więc trochę sobie pospałam, a serial mi uciekł. Skończyłam piąty odcinek Wiedźmina i teraz robię sobie przerwę i zaczynam czytać książkę. Tak, Macbeth, on już mnie prześladuje od dawna, ale chcę skończyć to do świąt, znaczy przed świętami albo w święta. Odzywam się do Was po takiej dłuższej przerwie, bo już mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści. Nie odzywałam się do Was, bo wcześniej po prostu miałam spanko, spałam, później się ogarnęłam i wyszłam ze znajomymi do centrum. I super, mega się cieszę, bo fajnie spędziliśmy czas. I ogólnie teraz tak doceniam ten czas z nimi, bo rzadko widzimy się taką faktycznie całą grupą, a dzisiaj no praktycznie wszyscy byli. Niektórzy na chwilkę, ale i tak wszyscy jednak w większości postarali się przyjść. A jak sobie pomyślę, że na przykład za rok nie wiadomo jak to be-, nie wiadomo jak to będzie, że może być różnie, no bo wiecie, wszyscy, większość osób może rozjechać się na studia i tak dalej, więc no doceniam ten czas, który mamy teraz i cieszę się mega, kiedy spędzamy go po prostu razem w takiej dużej grupie. Mam na twarzy podkład, który mega mi się podoba. Jak widzicie, nie odcina mi się ym, kolor skóry y, od szyi, więc to jest mega plus, bo ja niekiedy mam tą tendencję, że nie daję za jasnych, za ciemnych podkładów, tylko właśnie za jasny podkład. I niestety właśnie niekiedy to widać, a tutaj mm, wszystko pięknie się stopiło i wszystko bardzo dobrze moim zdaniem wygląda, więc ja jestem zadowolona z tego podkładu. Zaraz Wam pokażę, jaki to jest podkład. Ile razy powiedziałam słowo podkład? Napiszcie w komentarzu, jeżeli to policzyliście. No, zaraz Wam powiem, co to jest za produkt, bo naprawdę jestem mega zadowolona. Pierwszy raz go sobie dzisiaj testowałam. Stwierdziłam, a wypróbuję sobie. Bałam się, że będzie za ciemny, ale jednak bardzo ładnie wtopił się w moją cerę i myślę, że teraz będę starała się właśnie mm, nie kupować za jasnych y, podkładów, tylko właśnie coś takiego, no pod mój odcień, bo często kupuję ten najjaśniejszy, bo boję się, że kupię sobie za ciemny. A teraz kupiłam sobie też rozjaśniacz, więc nie będzie tego problemu w razie czego. Idziemy po lusterko. Jesteśmy w łazience. Wow, w ogóle porozświetlałam tu światła. Ha, co tam? Dobra, zobaczymy sobie, jak to się prezentuje w lusterku. No ja jestem zadowolona i myślę, że będę się nim malować i może kupię znowu. To jest podkład, o którym mówiłam, czyli Rimmel Lasting Matte i to jest numerek zero osiemdziesiąt pięć. Tak, więc to jest chyba drugi albo trzeci, chyba drugi, tak, w tej palecie kolorów. I naprawdę bardzo ładnie, jak już mówiłam, wtopił się w moją cerę.
Więc jeżeli macie okazję wypróbować sobie, a widziałam, że chyba jest po dwadzieścia złotych na Cocolicie, to zdecydowanie Wam polecam, bo no moim zdaniem jest wart swojej ceny. A teraz sobie prawdopodobnie zmyję makijaż, może domontuję troszeczkę filmu i spędzę ten wieczór jakoś sama ze sobą, bo dawno nie miałam takiej okazji, że mogę sobie w spokoju siąść wieczorem, posiedzieć dłużej, bez stresu, że na przykład nie wstanę do szkoły. Tak na luziku totalnie y, posiedzieć i porobić albo pooglądać serial, ale serialu chyba nie będę, bo trochę mi jednak szkoda tego czasu, więc prawdopodobnie sobie poczytam książkę, posiedzę, zrobię jakąś maseczkę zaraz, tak, i odpocznę, bo wreszcie, wreszcie mogę to zrobić. Cały dzień totalnie nie uczyłam się dzisiaj nic. Mam nadzieję, że moja mama tego nie widzi, bo ona jednak jest tego, że jak mam wolne, to żebym się pouczyła do maturki. No ale stwierdziłam, że ten jeden dzień mogę sobie poświęcić totalnie na odpoczynek. Jutro już pewnie się czegoś pouczę do maturki albo zrobię jakieś zadanka z matematyki, ale no dzisiaj totalnie wolne. Jeszcze tak na szybciutko Wam pokażę, w co jestem ubrana dzisiaj, bo mega podoba mi się ta sukienka, a dawno w niej nie chodziłam. Ona jest kupiona w sklepie Wasyl i kosztowała jakieś czterdzieści złotych i ona jest dość stara, bo ma chyba rok, ale troszeczkę się nie chciałam w niej chodzić, jak ją na początku kupiłam, bo ona jest dość obcisła, ale teraz naprawdę mega mi się podoba to, jak ja w niej wyglądam. Jest dość obcisła, to jest rozmiar M na L, to jest chyba ten drugi rozmiar, który jest możliwy do kupienia. Mamy S na M i M na L, więc ja wolałam sobie wybrać do takiej obcisłej sukienki taki rozmiar, bo jeżeli ona jest obcisła, aby była troszeczkę luźniejsza, to nic by się nie stało. Nawet kiedy kupiłabym za małą, no to niestety byłby problem. Yy, więc tak, tak się dzisiaj prezentuje mój look. Jeszcze miałam na to ubraną taką jeansową kurtkę, taką króciutką dotąd, ale teraz już mi się nie chce jej ubierać, bo już ją schowałam sobie do szafy. Ta sukienka mega leży, bardzo mi się podoba i jeszcze tutaj wszystko, jak widzicie, ładnie opina i mega podkreśla kształty, więc polecam. Jeśli ktoś szuka jakiejś taniej sukienki na imprezę czy gdzieś, no to zdecydowanie ta sukienka jest, mogę polecić. Tak, zrobiłam sobie taką maseczkę oczyszczającą z Mia. Ona kosztowała chyba jakoś trzydzieści złotych na Cocolicie. Tutaj jest jej pięćdziesiąt gram, więc ona starcza na, no, na dość sporo użyć. Myślę, że mogę Wam ją spokojnie polecić i na pewno kiedy będę robiła jakieś większe zamówienie, to ta maseczka pojawi się w koszyku. Z racji tego, że zrobiłam sobie taką mocno oczyszczającą maseczkę, to zaraz będę sobie tą twarz nawilżała i tutaj mamy taką esencję, ona jest lekko nawilżająca. Tutaj jest kremik na całą twarz, który również jest nawilżający. I tutaj taki kremik pod oczy, który też jest taki nawilżający, trochę przeciwzmarszczkowy, co mi się jeszcze nie przyda, ale myślę, że na pewno zaprocentuje na przyszłość.
Więc tak, tak wygląda moja dzisiejsza pielęgnacja wieczorna, bo rano przeważnie używam tylko troszeczkę tego kremu, ale zdecydowanie mniej niż na wieczór, bo na wieczór robię sobie taką grubszą warstwę, a rano tylko troszeczkę, żeby wiecie, pod podkładem ten krem dobrze wyglądał. Częściowo, jak widzicie, zmontowałam już tego vloga, więc myślę, że tyle materiału starczy, bo będzie koło sześciu minut, bo jeszcze zakończenie i dwa klipy muszę tutaj dołożyć, więc myślę, że starczy. Będzie taki krótszy vlog, ale zostało nam jeszcze dwa dni, bo jeszcze dwudziesty drugi, dwudziesty, no to jeszcze trzy dni w sumie vlogów i myślę, że dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci połączę, a dwudziesty czwarty będzie już takim osobnym vlogiem, coś a la też Get Ready With Me. Więc myślę, że tak to sobie rozplanuję, ale jeszcze zobaczę, tak w stu procentach nie jestem pewna. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i oczywiście widzimy się już w kolejnym. I cześć!